Zapraszam na rozmowę z promotorem grupy Konspol Babilon Promotion Tomaszem Babilońskim. Tomasz Babiloński, gościem Boxing News. Witaj, Tomek.
Witam serdecznie.
No Tomek, e, ostatnimi czasy to tak zamiast e, wielu pozytywów, to trochę negatywów się pojawiło, nawet nie dookoła twojej osoby, a za sprawą pewnego zawodnika, chodzi mi o Michała Chudeckiego. Powiedz, jak ta sprawa wygląda, bo e, Michał twierdzi, że, e, jak on to powiedział, nie, nie zerwał z tobą kontraktu, tylko rozwiązał umowę. Jaka według e, twojej osoby jest różnica między jednym a drugim? No i jak to wygląda faktycznie, bo, bo mamy jakby tutaj tylko krótkie informacje z twojej strony i takie też wrzutki gdzieś tam facebookowe ze strony Chudeckiego.
W takim, powiedzmy, w takiej sytuacji, jak on popełnił błąd, w sensie, w sensie nie zadzwonił do mnie, ani, ani powiedzmy nie wytłumaczył, o co tak naprawdę mu chodzi, tylko zrobił to powiedzmy przez pocztę czy przez kuriera, no to ja mogę to powiedzmy nie inaczej nazwać, a zerwanie umowy. Bo to, że yy, nazywa to, jak on to nazwał?
Rozwiązaniem kontraktu. No rozwiązaniem umowy, no, no, no w każdym razie wypowiedzeniem umowy, ale nie, nie zerwanie.
Wypowiedzenie umowy jest, jest w kontrakcie, ale tak jak, tak jak zaznaczyłem i jeszcze raz powtórzę, tak jak on się zachował, to ja to traktuję jako zerwanie umowy.
No właśnie, Tomek, a jakie będą tego konsekwencje? To jest tak, że on mógł sobie na to pozwolić, nie mógł sobie na to pozwolić. Jak wyglądają te zapisy? Bo gdzieś tam e, słyszałem, że jakiś okres wypowiedzenia to jest około trzech miesięcy. Jak, jak to wygląda? Weź zdradź jakieś szczegóły.
Znaczy no w jego przypadku jest to, jest to, ten kontrakt był podpisany bardzo luźno. Powiedziałbym, miałem kiedyś takiego zawodnika e, Żeromickiego, też miał różny kontrakt. No czasami ci zawodnicy, którzy przychodzą e, po pomoc, e, traktuje się troszeczkę ich inaczej. No i ten kontrakt, tak szczerze mówiąc, podpisałem, można powiedzieć, w dniu gali w Legionowie, powiedzmy rok temu. Nie brałem tak uwagi na niego, czy to jest rozwiązanie, będzie trzymiesięczne, czy półroczne. Po prostu traktowałem jak Michała, jak, jak dobrego znajomego jeszcze z czasów amatorskich i nie podchodziłem tak restrykcyjnie do, do kontraktów w stosunku jego osoby również, bo zawsze wydawało mi się, że to jest uśmiechnięty chłopak, który wie, czego chce. Wiadomo, że pewnego poziomu nigdy nie przeskoczy. To nam udowodnił Syrowatka, więc nie miałem takiego, powiedzmy, zapisu, że, że, że musi, musi wypełnić tą umowę, którą podpisał. W jego przypadku był to luźny kontrakt, tak jak powiedziałem.
Ale te trzymiesięczne, to trzymiesięczne wypowiedzenie to obowiązuje, nie obowiązuje? Jak to wygląda, Tomek? To przybliż ten jakby aspekt, no bo jest teraz sytuacja taka, zawodnik wyjechał do Stanów Zjednoczonych, trenuje tam e, e, jak z Floydem Mayweatherem.
Wyjechał za moje pieniądze, chciałbym dodać, bo jeszcze Michał na tyle cwany, że wyciągnął ode mnie na bilet nie tylko, więc y, sytuacja wygląda następująco tak, że nie zachował się w porządku, nawet już nie do formy y, rozwiązania, zerwania, zwał jak zwał tego kontraktu, tylko to samo do samego podejścia, tak? Bo jeszcze parę dni wcześniej wyrwał, tak jak wspomniałem, y, na koszty różnego typu, więc ja mu oczywiście Wierząc w jego potencjał i powrót na ring, przelałem, ale nie spodziewałem się po prostu, że jak człowiek dostanie taką ofertę od Mayweathera jako nawet dwunasty sparring partner, to, to się tak w stosunku mnie zachowa. Jest to pewnie czymś spowodowane, on najlepiej wie czymś, a się, czymś albo kimś, mogę się tylko domyślać. Szkoda, szkoda, bo moim zdaniem przez ten niecały rok, jaki współpracowaliśmy, było więcej tego dobrego niż tego złego. A przede wszystkim wierzyłem w niego powrót. Poczyniłem dużo starań, żeby zawalczył z Serwatką w Międzyzdrojach dwudziestego drugiego sierpnia. Oczywiście zerwał te negocjacje. E, miał wrócić w Legionowie, ma wrócić w Legionowie, e, tylko wcześniej miałem troszeczkę inny pomysł, żeby wrócił w Legionowie z innym zawodnikiem na dystansie sześciu albo ośmiu rund. Teraz po przemyśleniu sprawy jest to, jest to cztery rundy i, i liczę na to, że przyjedzie, bo kontrakt jest ważny, jeszcze trzy miesiące, niecałe, ale jeszcze jest ważny.
No właśnie, mówisz, że liczysz na to, że on przyjedzie, wygląda na to, że on nie przyjedzie, bo powiem szczerze, Tomek. I co w związku z tym? No nie pojawi się na gali, jakie będą konsekwencje dla niego? Jest jakaś konsekwencja prawna?
Konsekwencje? Będą, na pewno. Na pewno tego nie, po, nie popuścimy ze względu na podejście Michała do nas. Nie tylko powiedzmy do mnie personalnie, ale również do całego, do całej drużyny, tak? My zachowywaliśmy się w porządku w stosunku jego i jego najbliższych. Przyjeżdżał z osobami towarzyszącymi zawsze na różne, na, na różne gale, zawsze dbaliśmy o te osoby. Nigdy mu nie odmawialiśmy, dbaliśmy o jego żonę, która, która e, też bardzo mu kibicowała, też mi się to podobało. Zerwało się, zepsuło, spalił most. Trzeba mu pogratulować, zobaczymy. Życie się toczy dalej, życie nie polega tylko na boksie.
No właśnie, jaki ty miałeś pomysł na niego? Bo tak w zasadzie tak zrobiło się, ja to mówię z... Nie chcę powiedzieć z dużej chmury, bo właśnie z małej chmury duży deszcz, bo zawodnik mający dopiero kilka walk na koncie, gdzieś tam pokaz- pokazał się na Polsat Boxing Night, no ale z niezbyt dobrej strony.
Też nie przypadkowo się pokazał na Polsat Boxing Night, bo strasznie walczyłem o, o jego osobę, walczyłem, żeby się pokazał przed walką też główną, czyli Adamek Szpilka. To wszystko była ciężka praca i chciałem zaznaczyć, że, że to było jak, jak na razie za darmo, ale to się oczywiście zmieni, bo, bo, bo jednak doszliśmy do wniosku, że nie podarujemy mu tych trzydziestu trzech procent i te trzydzieści trzy procent przeznaczymy na, powiedzmy, klub amatorski, kuleją kluby amatorskie, przeznaczymy tą całą jego gażę na sprzęt, który, który zafundujemy klubowi, tylko musimy od niego wyzyskiwać. Jest nam winien trzydzieści trzy procent swojej gaży i, i pierwsze co, to już idzie właśnie wniosek o, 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 tą, o tą należność.
Czyli rozwiązanie sądowe, rozumiem.
Yy, sądowe?
No bo Tomek, jak chcesz odzyskać te pieniądze? Bo wniosek, rozumiem co, do niego powiesz, a on ci powie, że sorry Winnetou, nie będzie takiej kwoty. I co ty wtedy zrobisz?
No ale jest w kontrakcie zapisane jak W. No jeżeli on się tak, tak bardzo tylko kontraktu przywiązał i go przeczytał sobie na pamięć i nauczył się, no to, no to musimy kwestionować jego kontrakt w dwie strony, tak? Jeżeli, jeżeli my byliśmy byliśmy współorganizatorami w sensie zawodników, ale nie organizatorami gali, to po, Michał, Michał ja w kontrakcie ma, musi trzydzieści trzy procent nam tutaj oddać, a my to przeznaczymy na, na amatorski klub bokserski.
Tomek, czy to, co stało się teraz między tobą a Chudeckim, zmieni twoje nastawienie do, do zawodników? To jest tak, no bo sam powiedziałeś, że podpisywałeś z niektórymi luźne kontrakty. To się, to, to się skończy?
Znaczy z dwoma zawodnikami, szczerze mówiąc, wagi lekkiej, które tak szczerze mówiąc za bardzo wtedy nie wierzyłem, teraz już troszkę jeszcze mniej, więc yy, zmieni się, na pewno się zmieni. Nie mówię o tych zawodnikach, z których jestem zżyty i pokazali niejednokrotnie swoją lojalność, ale mówię o zawodnikach, którzy teraz do nas przychodzą, a jest ich dwóch, yy, którzy będą boksować w Legionowie i na pewno następni też nie będą mieli tak łatwo ze względu właśnie na zachowanie yy, kolejnego zawodnika, którym, z którym niestety ja mam do czynienia. Yy, a no ale cóż, no takie życie jest.
Tomek, gala w Legionowie przed nami, przejdźmy do tego tematu. Powrót Głażewskiego. Jaki jest plan A i plan B? Głażewski wygrywa, co dalej? Głażewski przegrywa, co dalej?
No to dobre jest pytanie. No, na pewno wierzymy w wygraną Pawła. Chcemy przede wszystkim doprowadzić do tego upragnionego rewanżu. Jest, jesteśmy już bardzo blisko, bo wiadomo, że mówimy o nim, już jest, jest napompowana pompka e, i piłka, ale szczerze, do, dograne wszystko jest, ale szczerze mówiąc, jak nie wyjdą do ringu, no to wiadomo, że jeszcze wszystko może, nie daj Boże, wydarzyć. Ale no, co, co do samego pytania, no to liczymy na Pawła, że wróci, wróci naprawiony w sensie takiego moralnego spokoju. No nie możemy go do, porównywać do zawodnika, który jest boomem, czy, czy jakimś przypadkowym zawodnikiem. Cały czas zapominamy, że to był wielokrotny mistrz Polski w boksie amatorskim i stoczył dużo walk, a tutaj no, stało się tak, jak stało, już niestety do tego wracać. Mam nadzieję, że odbuduje swoją psychikę właśnie osiemnastego kwietnia w Legionowie.
Szeremeta Jackiewicz, szanse Szeremety, bo pewnie jemu będziesz kibicował, co zrozumiałe, w walce z Jackiewiczem. Jak oceniasz te szanse? Bo ten zawodnik jest ambitny, mówią wszyscy, że utalentowany, no ale jednak w porównaniu do Rafała, który, no nie chcę mówić, że im wino, tym jak wino, że im starszy, tym lepszy, ale powiedzmy, że trzyma ten poziom.
Ja Rafała nie przekreślam, że, że, że nie przyjdzie, przyjedzie nieprzygotowany, wręcz przeciwnie, ma tyle tygodni na przygotowanie. Yy, wiedział, że, że ta walka będzie trudna ze względów na to, że on ma te swoje lata, jakie ma, ale też podchodził do czego się przyznaje, że tyle walki, do tych walk różnie się przygotowywał, czasami olewał, czasami yy, zapominał o najważniejszym, czyli trenował z, powiedzmy z oldboyami, a nie, sam nie trenował i to wychodziło w walce jak wychodziło. Teraz ma wielką motywację, no bo jeżeli przegra z Szeremetą, w co ja szczerze mówiąc, sorry, Rafał wierzę, to ja, to, to wiadomo, że Rafał może, może już zapomnieć o boksie, bo po co będzie zawodnik sobie robił, powiedzmy, nadzieję na przyszłość, jak przegra z zawodnikiem, który ma dopiero dziewięć walk amatorskich.
Ostatnie pytanie, Tomek, kobieta pojawiła się w twoim teamie. No nie mówię, że zaryzykowałeś, ale powiedzmy taki zwrot trochę w inną stronę. Myślisz, że ten boks kobiecy w Polsce będzie miał swój czas właśnie teraz i dlaczego właśnie zdecydowałeś się z zawodniczką, powiedzmy doświadczoną, ale na razie w amatorstwie podpisać umowę?
Przede wszystkim na, na to, że ta zawodniczka przekonała nas, że potrafi boksować. Jej osiągnięcia w boksie amatorskim, również w kickboxingu umożliwiły nam to, co, co kiedyś powiedzmy było naszym takim powiedzmy błędem, że tą zawodniczkę nie trzeba przygotowywać, trzeba ją po prostu tylko, e, jakbym tak powiedział, e, doszkolić co do boksu zawodowego, to przestawienie, bo ma, naj, ma duży taki powiedzmy potencjał i charakter co do walk. I ta zawodniczka może nam udowodnić jedną rzecz, że yy, zdominuje wagę lekką w Polsce, w co wierzymy, a samo podejście jej yy, do walk jest, jest, chce bardzo szybko walczyć już z Brodnicką, chce walczyć o pas, chce walczyć, szczerze mówiąc, no zaskoczyła mnie jej, jej, jej rozmowa ze mną i w kolejnych walkach już chcę po prostu boksować szóstki, ósemki, nie chcę, nie chcę żadnych czwórek, więc będziemy szli szybkim tempem i przede wszystkim o to mi chodzi, żeby po prostu e, robić fajne, fajne show, nie tylko powiedzmy mężczyzn, ale również kobiet.
Dobra, dzięki wielkie, Tomek, i powodzenia.
Dziękuję. Mam nadzieję, że się przyda.